Dziś będzie taki plotkarski vlog, bo będzie o takich blaskach i cieniach życia z Grekiem. Wiecie, jestem moim Konstantinosem, to ja już jestem przeszło piętnaście lat i coś na ten temat mogę powiedzieć. No ale żeby nie być gołosłownym, po prostu polatałam sobie po internecie, weszłam na kafeterię, gdzie właśnie wypowiadały się Polki, które były w związkach z Grekami. I wiecie, jak one na, na tych Greków narzekały? Normalnie jechały po tych Grekach jak po, jak po, po prostu zdechłych psach. I powiem wam, że odstraszyłyby naj, taką najtwardszą wielbicielkę facetów z Ellady. Także dzisiaj przeczytam wam kilka komentarzy tych kobiet z tego forum i odniosę się do nich i powiem wam, co ja o tym wszystkim sądzę, co ja właśnie sądzę o facetach z Ellady, także będzie bardzo plotkarsko, więc jeśli interesuje was ten temat, jak najbardziej zostańcie ze mną. Moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Kalos Negapitimu. Jesteśmy przy naszym Dymarchio, czyli tam, gdzie urzęduje nasz burmistrz dzielnicy. To jest taka platija tutaj niedaleko tej mojej platii Mitu. Jest tutaj dosyć spokojnie, także mogę sobie usiąść, mogę poczytać, właśnie mam tutaj te komentarze tych dziewczyn, o których wam mówiłam, i powiedzieć wam, co ja o tym właśnie myślę. Mam nadzieję, że mnie widać, słychać i wszystko jest ok. Więc moi drodzy, nie przedłużamy, zaczynamy. Ja jestem sześć miesięcy po ślubie i żałuję, mamy dziecko, chcę odejść i nie wiem jak. I teraz ta pani mówi tak, leni, niewyspany, wiecznie, pije kawę dwie godziny i, i myśli, i myśli i nic mu do głowy nie przychodzi. Odniesiemy się do tego, czy leni. Czy Grecy są lenie, panowie Grecy? W tym momencie zależy, jak trafisz, bo na przykład mój mąż jest pracoholikiem, ale on oczywiście jest pracoholikiem w swoim zawodzie. On po prostu może siedzieć, on jest, mój Kostas jest oczywiście informatykiem, on siedzi od rana do wieczora przy komputerze, on oczywiście w domu nie robi nic, zupełnie nic, bo tak go niestety mama nauczyła. Ale wiecie, co jest takie powiedzenie, że za każdym facetem sukcesu stoi jakaś kobieta. I ja w tym momencie wolę, żeby on mi w tym domu nie pomagał, ale żeby on się zajął tą swoją karierą, żeby nam po prostu też było łatwiej. A ja wiem, że on ma naprawdę łeb jak sklep, on jest bardzo uzdolniony. Ja nawet nie chcę, żeby on po prostu jakoś tam czasu marnował na sprzątanie w domu, bo ja sobie sama z tym poradzę. Ale żeby nazwać mojego Konstantynosa leniem, to naprawdę bym wstydu nie musiała nie mieć. Nie wiem, ale no bywają Grecy lenie, oczywiście bywają, wy o tym doskonale wiecie, bo generalnie cały czas mi piszecie, że Grecy to lenie. Wiecznie niewyspany, no mój wiecznie też jest niewyspany. E, pije dwie godziny kawę, tak, Grecy piją bardzo długo kawę, jak wiecie, ja już wam o tym mówiłam, że po prostu Grek idzie do kawiarni, bierze tą, tą frapę czy tą eleniko i on po prostu później do wody do tej kawy dolewa i on tak, jak, jak, jak mówi ta pani, pije kawę dwie godziny.
Jest myśli, myśli, nic mu do głowy nie przychodzi, kłamca. No to też zależy od faceta, prawda? Dobrze, że nigdzie jeszcze nie lata. No Grecy są tacy, że oni raczej nie usiedzą w domu, raczej lubią wychodzić i właśnie bardzo często wychodzą. A e, błąd, błąd życiowy popełniłam i przyznaję, że jak tylko dziecko trochę podrośnie, to zostawię go. Tego nie skomentujemy. Nie wiemy, jak, jak to jest. Przy, kuchnia, przy kłótniach wygania mnie i mówi, że mam odejść bez dziecka. Będę miała problem, już to czuję. Problem to czuję. To to też jest, wiecie co, to też już jest, tego też nie skomentuję, bo to nie wiemy, jaki jest kontekst tej sprawy. Do tego jego matka wkurzająca, na szczęście nie mieszkamy z nią. O, i tutaj jest, tak, matki Greczynki wkurzające, matki Greczynki bardzo są ze swoimi synusiami, matki Greczynki bardzo tych synusiów, robią z synusiów takich mamin synków i bardzo na nich wpływają. Ja powiem wam tak, ja znam Greczynki, które po prostu z tymi swoimi teściowymi po prostu od samego początku miały tak zwaną kosę, tak, nie potrafiły się zgodzić za cholerę. I powiem wam, że na przykład jedna taka para to jest w tym momencie, najpierw ta teściowa chciała jak najbardziej tego swojego syna od tej przyszłej swojej synowej, z, żeby, żeby w ogóle, żeby on z nią zerwał, bardzo go do tego nakłaniała. No, on został przy swoim i w momencie, kiedy oni się teraz ohajtali jakiś czas temu, wzięli ze sobą ślub, no to teraz znowu żona zabrania synusiowi kontaktów z matką. No i powiem wam, tutaj też jest właśnie wielki problem, mi się wydaje, że on już w tym momencie to chyba już z tą matką nawet nie ma tego kontaktu. I druga jedna moja koleżanka Greczynka, która się nie zgadza bardzo ze swoją teściową, ona znowu, znowu mówiła mi, że ta teściowa, ona cały czas gada swoim dzieciom, że kochajcie bardziej tatę, bo to wszystko, co macie, to tata wam dał, tata jest ważniejszy niż mama i takie rzeczy gada tym dzieciom. Mówi tak, mówi, raz się wkurzyłam, powiedziałam jej, że jak ona będzie tak gadać, to ona będzie te, te dzieci moje widzieć dwa razy do roku. Także matki Greczynki bywają wkurzające, to wiem, to wiem, naprawdę. I wiem, jak ja się zaczęłam spotykać z Kostą, to wiele Polek, moich koleżanek mówiło mi, uważaj na teściową. Ja na szczęście mam zajebistą teściową i to mi się poszczęściło. Niestety nie wszystkie tak mają. Bardzo się lubią wpieprzać przede wszystkim, to jest straszne. Dziecko jest jego oczkiem w głowie, ale szybko się męczy, jak się nim zajmuje, bo go ręce bolą od noszenia. Tak, Grecy są bardzo rodzinni i głupieją za tymi swoimi pociechami, są bardzo dobrymi ojcami. A od tego noszenia, no to może, może facet pracuje fizycznie, po prostu wchodzi do pracy i jak, jak nie nosi to dziecko na rękach, to ten, to może go boleć. To, tego to, to, to też nie wiadomo.
A nie wyrabiam się w domu, nie daję rady nawet, nawet znaleźć czasu, żeby z sobą, żeby się sobą zająć. Tego też nie skomentujemy, to sprawa tej pani. Mamin synuś. No to tak jak mówiłam, bardzo wielu Greków jest mamin synkami. Byłam oczarowana, zakochana, zbajerowana na piękne oczy i dobry seks. Tak, Grecy potrafią bajerować, jeśli im się jakaś kobieta podoba, to po prostu zrobią wszystko i po prostu kasa nie gra roli. Potrafią, wiecie, obsypywać komplementami, prezentami, no i są dobrymi kochankami. To tak, to potrafią ogłupić kobietę tak, że nie wie, jak się nazywa. Teraz w ogóle się ze mną nie liczy, nie widzi mnie jako kobieta, tylko matkę dla swojego dziecka i gosposie. No wiecie, z tym bywa różnie, bo czasami jest tak, że po prostu po ślubie kobieta też się zaniedbuje, też po prostu już nie ma też ochoty na, to, na ten seks, jest zaniedbana, nie dba o swoją figurę i po prostu czasami może być tak, że ten facet się przestaje interesować. Po prostu tutaj widać, że no może po prostu nie byli zbyt zgrani. Nie chcę, nie chcę wnikać. Bywa tak, w moim przypadku tak nie było. Nawet dzisiaj mój, mój mąż mi powiedział coś takiego, a nie, nie zrobiłem jakiegoś takiego szczególnego jedzenia, bo zrobiłem jej na to mówię plus salata, czyli taka sałatka, która ma w sobie boczek, która ma w sobie sznycel z kurczaka i sos barbecue. Jest taka, ta, ta, ta sałata, ogórek i oliwki jest w zasadzie taką, takim dodatkiem, to, a jemu to bardzo smakuje i mówi do mnie, nie dość, że mam seksowną kobietę, to jeszcze dobrą kucharkę. No ale, no a jesteśmy, no, generalnie przeszło piętnaście i pół roku jesteśmy razem. No, no mi się, mi się akurat tak trafiło. Dobrze, tej pani może się trafiło zupełnie inaczej. Um, dobra, jako kobieta, matka jego dzieci i dzieci i gosposie. Nie mówię, że w Polsce takich nie ma, bo wszędzie są. Fakt. Kłamie, jest chytry, wszystko na jego party, a ja nie mam nic do powiedzenia, bo nie pracuję i nie mogę iść do pracy, nie mam swoich pieniędzy i czuję się nikim. E, ja wam powiem tak, jeśli chodzi o, to, o tą chytrość Greków, jest takie powie-, powiedzenie, że e, gdy Grek się rodzi, to Żyd płacze i to chyba też ma coś w sobie. Ja wam powiem tak, że mój Konstantynos na początku, on też był chytry, też był takim egoistą i też na mnie nie zwracał za bardzo uwagi, ale ja go tego nauczyłam. Ja go tego nauczyłam po prostu, ja, ja w ogóle od początku, jak my żeśmy chodzili, byliśmy parą i chodziliśmy gdzieś tam z sobą na, na, jakieś, na jakąś kawę, na jakieś piwo, to ja, to ja zawsze wyciągałam portfel. Ja zawsze wyciągałam portfel i, i Koście się to na przykład bardzo podobało.
I nawet kiedy on na przykład już mieszkaliśmy razem i on tam sobie coś właśnie cencikował, to ja na przykład miałam ostatnią kasę, ale ja tą kasę jak gdyby tak dawałam, żeby pokazać mu klasę, że, że jest, że to ma w sobie coś klasy. On mi się bardzo dużo zmienił, bardzo dużo zmienił mi się w tym, w tym sensie i no nie jest właśnie takim cencikiem, ale Grecy bywają, mam koleżanki, które bardzo narzekają, bardzo narzekają właśnie na to, że mają chytrych mężów. Kłamie, jest chytry, dobra, wszystko na jego party, czuje się nikim, no to już też pani sprawa. Albo się wezmę w garść, albo zwariuję, bo już, bo już zaczynam. Dobrze by było, gdyby się odezwała jakaś dziewczyna, która się rozeszła z Grekiem i miała też dziecko, żeby mi powiedzie, poradzić, jak to zrobić, od czego zacząć. I tu jest bardzo skomplikowane prawo. Bez pozwolenia od ojca dziecka nie mogę wyjechać, paszport jest na rok. Dziecko jeszcze nie ma imienia. I jak dopiero po, dopiero po chrzcie z tym papierkiem o nadaniu imienia robi się paszport. Moi drodzy, wszędzie jest tak. Nigdzie żadna matka nie może zrobić paszportu dziecku bez podpisania przez ojca. Nie wydaje mi się, żeby w innych krajach było inaczej. Grecja w tym nie jest, nie jest jakimś, jakimś dziwnym państwem. Wszystko jest, mi się wydaje, tak samo. A właśnie, a jeśli chodzi o, gre, o chrzest, to tak, dziecko chrzci się, jak ma mniej więcej roczek. I to i właśnie bardzo, bardzo późno się wydaje dokumenty takiemu dziecku. Dobra, a jak już, a jak już wydaje, to, to mi się co dalej? Pod ambasadą, poczekaj, dobra, dziecko jeszcze nie ma, dopiero po chrzcie z tym papierkiem o nadaniu imieniu robi się paszport. A jak już wyda, jak już wyda, uda mi się, to co dalej? Pod ambasadę w Wawie mam wysiąść, kto mi papiery zrobi i wszystko musi być przez niego. Chyba o to chodzi, że wszystko musi być przez niego podpisane. Dziewczyny, nie wrabiajcie się w Greków. Na, na swojej zasadzie niby Europa, na sw- ma swoje zasady, niby Europa, a system podobny do arabskiego. I tutaj się nie zgodzę, moi drodzy, nie ma w Grecji podobnego systemu do arabskiego. Tutaj kobiety mają większe prawa niż mężczyźni i zawsze dziecko zostaje przy matce, nie przy ojcu. Ja wam ostatnio nawet mówiłam o tym, o tym, o tej kobiecie, która była chora psychicznie i ona wychowywała trójkę dzieci, bo zawsze w Grecji jest tak, że dzieci zostają przy matce. Nie wiem, nie wiem, jaka ta matka musiałaby być straszna, żeby sąd zabrał jej dzieci. Ale to było, a muszę, y, muszę powiedzieć, że to było czternaście lat temu, w momencie, kiedy w Grecji był ten właśnie najgorszy kryzys. Y, I to też mogło mieć tutaj też, y, no, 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 no mogłoby być uzasadnione tym, że tak powiem.
Zgadzam się z tobą, następna pani pisze. Zgadzam się z tobą w stu procentach. Niestety, ja, ja mam czternastoletnią córkę z Grekiem. Wyszłam za niego, bo ja miałam wątpliwości. Nie wyszłam za niego, bo miałam wątpliwości. Mieszkałam kilka lat w Grecji i powiem wam jedno, kobieta jest tam albo zdradzoną żoną, albo kochanką. I tutaj też się nie zgodzę, moi drodzy. piętnaście i pół roku z moim mężem nie jestem ani zdradzoną żoną, ani kochanką. I znam wiele kobiet, które nie są zdradzonymi żonami, których, którzy mają wiernych mężów. Chociaż ja wiem, że Grecy nie są uważani za najwierniejszych facetów na świecie, no ale tacy się zdarzają. Nie są wszyscy właśnie tylko gomeniaris, tak jak ja to powiedziałam, czyli właśnie tej, tej, takimi właśnie łażącymi ciągle za spódniczkami. I tutaj pani ma, nie sądzę, że ma, że ma rację. Nie ma innej opcji, jeszcze ta pani mówi. Jest inna opcja, proszę panią, jest, jest. A największe szczęście miałam, gdy zrezygnowałam z walki o dziecko, bo na pewno bym przegrała. No nie, nie przegrałaby pani. I jeszcze jedno, Grecja to kraj korupcji, tam kupisz wszystko. To świetny kraj na wakacje, gdzie się nigdzie nie śpieszysz, nie stresujesz. Na romans chyba, chyba rodzą się... O, chwileczkę, to jest tak. Skomentujemy sobie tak. Dobra, w tamtym czasie znalazłam wiele polek będących w, w Grecji, Polek będących w Grecji z, z Grekiem. A największe szczęście miałam, gdy zrezygnowałam z walki o dziecko, bo na pewno bym już przegrała. Nie, nie przegrałaby pani, tak, to już chyba mówiłam. I jeszcze jedno, Grecja to kraj korupcji, tam kupisz wszystko. Tak, Grecja to jest kraj korupcji. Nie chodzi o to, że chyba kupisz wszystko. Jest tutaj duża, wiele mafii. Jest tutaj korupcja w zasadzie, że na przykład takie stanowiska państwowe przede wszystkim są obsadzane kolesiami, znajomymi z rodziny, znajomymi, z, z, z kolegami i tak dalej, a nie tym, co naprawdę człowiek ma w głowie. To się zgodzę, korupcja jest, jest, na pewno jest. To świetny kraj na wakacje, zgodzę się. E, nigdzie się nie spieszą, nie stresują, to jest to właśnie greckie siga siga, o którym mówiliśmy. I na romans. Chyba, <laughs> i teraz tak, ta pani w nawiasie pisze coś takiego. E, chyba rodzą się z wiedzą, jak dogodzić kobiecie, e, potem jeszcze się, się, się w tym doskonalają. Tak jak mówiłam wcześniej, właśnie Grecy są dobrymi kochankami e, i potrafią oczarować. Oj, potrafią, potrafią. Swojej córce odradzam poważny związek, tak, żeby ta, żeby ta córeczka nie miała poważnego związku. E, następna pani pisze. Jestem z Grekiem od czterech lat. Na początku wszystko było jak w bajce. Myślałam, że Pana Boga za nogi złapałam, dopóki z nim nie zamieszkałam. Miałam swoje mieszkanie, dobrą pracę i wszystko zostawiłam dla niego. On chciał, żebym nic nie robiła, tylko leżała i pachniała. Wszystko ma być tak, jak on chce. Poważne problemy zaczęły się około sześciu miesięcy mieszkania razem. Przy Dobra, teraz komentujemy sobie to. Chciał, żeby ta pani właśnie nic nie robiła, tylko leżała i pachniała. No to ona musiała po prostu mieć jakiegoś pana po prostu z bardzo dobrą pracą, który, który tak, tak powiedział. No bo raczej to było też, wiecie, to było też ile, czternaście lat temu, czternaście lat temu, no to w tej Grecji jednak, jednak, jednak no, był początek tego kryzysu. Ja bym powiedziała, że apogeum tego kryzysu to było tak w dwa tysiące dwunastym. No, ale musiałam znaleźć pani jakiegoś pana z, z pieniędzmi, który jej kazał e, leżeć, nic nie robić. Po prostu była w takiej złotej klatce. To się rzadko zdarza, powiem wam szczerze. No. E, dobra. E, I co dalej? Przy każdej okazji wyganiał mnie z domu, no tak jak tamtą wcześniejszą panią. Wiedziałam doskonale, że e, nie, wiedział doskonale, że nie mam gdzie pójść. E, wyzywał mnie od najgorszych i tak dalej. Już sama nie wiem, co mam robić. Muszę jak najszybciej wyprowadzić się, boję, że, że nie będę się w stanie sama utrzymać. To też nie, nie skomentuję. On jest leniwy. Znowu ta pani mówi, że jest leniwy. Wiecznie zmęczony. Znowu mówi ta pani, że jest wiecznie zmęczony. Wiecznie narzeka. Dosłownie na wszystko. Kąpie się dwa razy, dwa dni. Nie, raz na dwa dni. No, jak kto woli. Traktuje mnie jak jakiś przedmiot. Muszę znaleźć sobie swoje życie. Polki, życie Polki jeszcze, jeszcze, jeszcze póki mam siłę. Co ta pani tutaj pisze? No chyba o higienie tego, tego swojego pana, że kąpie się raz na dwa dni. No nie jest to jakieś tragiczne, szczególnie w zimie. No w latem, w latem raczej powinien się kąpać codziennie. No a tak ta pani narzeka, tak jak, tak jak ta poprzednia pani. A teraz właśnie na to wszystko pisze jeszcze inna pani i mówi tak: tacy Grecy, tacy Grecy tylko zaliczają, porywają dzieci i biją swoje kobiety. Boże, co wy wygadujecie? <laughs> Polacy robią dokładnie to samo. Znaleźliśmy na kogoś, zależy na kogo się trafi. Tutaj ta pani ma jak najbardziej rację. Jestem, ja jestem razem z tą panią, na kogo się trafi. Ja jestem z Grekiem i jest mi cudownie. Ja też jestem z Grekiem piętnaście i pół roku i jest mi cudownie. Też mogę tak powiedzieć. E, mamy wiele planów. On jest normalnym człowiekiem. Wszystko zależy od wychowania, a nie od kraju, z którego się pochodzi. Moi drodzy, moim, ja, Kostas jest moim drugim mężem. E, Mój, moim pierwszym mężem był e, Polak pochodzenia niemieckiego. Jego rodzice mieli pochodzenie niemieckie. Ja powiem wam tak, w tej chwili ja jestem no, w drugim małżeństwie. Jemu nie udały się trzy małżeństwa. To był człowiek alkoholik, to był człowiek bardzo nerwowy, to był człowiek, który nie jeden raz mnie uderzył. Także ja wam powiem, że Jeśli chodzi o Polaków, to ja też twierdzę, że nie wszyscy są aniołkami. I tak samo tutaj w Grecji. Możesz trafić na takiego, można trafić na, na, na takiego. Ja nie trafiłam na dobrego Polaka, trafiłam na dobrego Greka. No tak mi się, tak akurat mi się ułożyło. I tej pani też. No. I tutaj druga pani jej pisze, żeby, żeby się odgryźć, pisze coś takiego. Jesteś naiwna, ja również mieszkam z Grekiem. Jestem już dojrzałą kobietą i, i mieszkam w Grecji. Lenie, prawda, piją kawę dwie godziny, owszem. E, pachną, ale o higienę za bardzo nie dbają. E, wysoko, e, wysoko jest na poz, wszystko jest na, chyba, bo ta pani tu nie gramatycznie pisze. E, wszystko jest na pokaz, żeby ludzie widzieli, jak jest piękny, jaki jest piękny i pachnący. Jak jedziemy w windzie, to mój pięć razy się przegląda i poprawia, aż mu powiedziałam narcyzek. Moi drodzy, co ta pani tutaj mówi? No z tą higieną też jest różnie. Nie wiem, ja, ja akurat nie trafiłam na jakichś takich Greków, którzy nie, raczej o swoją, tutaj, tutaj nawet się kilka panów koło mnie ten zebrało. Szkoda, że tego nie widzicie, bo akurat mam tak pokazaną. I teraz o, usiadli sobie panowie zaraz naprzeciwko. E, <laughs> może coś na ten temat mi powiedzą. Haha. E, no dobra, to jeśli chodzi o te panie, to by było na tyle. Także moi drodzy, tak ode mnie, tak podsumowując ten temat, takie dobre cechy Greków, to na pewno, moim zdaniem, tylko wyłącznie moim zdaniem, to jest to, że Grecy nie piją alkoholu. Rzadko kiedy taki Grek przyjdzie ci do domu pijany i zrobi awanturę. Nie, nie piją. E, następna sprawa, moi drodzy, są dobrymi ojcami. Naprawdę Grecy są dobrymi ojcami i Grecy są bardzo rodzinni. Rzadko kiedy taki Grek opuszcza swoją rodzinę, opuszcza swoje dzieci i żonę. On może ją zdradzać oczywiście, ale rzadko kiedy. A ja na przykład, mój ojciec zostawił swoją rodzinę. No i w tym momencie bardziej jestem w tym, ten deseń, to co ja przeżyłam, moi drodzy, to bardziej jestem za Grekami. Potrafią sprawić, że kobieta czuje się naprawdę wyjątkowo. Oj, to potrafią. Tak jak te wszystkie panie, które, które się wypowiadały, to one właśnie też na ten temat mówiły, że ci Grecy jednak mają to w sobie, że właśnie potrafią zawrócić w głowie. I z tym się doskonale zgadzam. I, i właśnie potrafią obsypać komplementami, potrafią obsypać prezentami, potrafią, że poczujesz się naprawdę wyjątkowo. Następna sprawa, są dobrymi kochankami. Oczywiście też powiem, że są dobrymi kochankami. I moi drodzy, kochają swoje matki. A to, to ma takie, wiecie, dwie, dwie strony medalu, bo z jednej strony jest to źle, że, że jeśli za bardzo kocha tą swoją matkę, jeśli za bardzo jest tą matkę tak zapatrzony, ale wiecie co, jest takie powiedzenie, że jaki facet jest dla swojej matki, taki będzie też dla swojej żony. Także to, że oni te swoje matki kochają, to wcale nie jest tak źle. No a teraz co do minusów, moi drodzy, no to te panie to chyba już wszystko powiedziały, czyli to lenie. Lenie to, moi drodzy, jak, jak trafisz, bo ja trafiłam na takiego Greka, który jest naprawdę pracoholikiem. Maruda, o tak, mój, mój, mój Grek jest maruda, jest bardzo marudny.
Ja mam te, miałam kiedyś takiego kolegę, wiecie, który był Grekiem, ale on był cztery lata w Polsce, gdzieś tam do pracy pojechał, do jakiejś telewizji chyba nawet. I też się kiedyś mnie spytał, mówi, co słychać u Kostasa? Ja mówię, no co słychać? No, no marudzi, marudzi, wiecznie niezadowolony. On mówi, no to było, mówi, no to było się nie hajtać z Grekiem, bo Grecy są marudni. Oni marudzą, że jest ciepło, że za bardzo słońce świeci. Marudzą, że jest, jak jest zimno, to marudzą, że jest zimno, bo jest im za zimno. Jak deszcz pada, to marudzą, że dlaczego deszcz pada, a jak nie pada, to mówią, to, to marudzą, dlaczego deszcz nie pada. No to tak, oni tak mają, są marudni, dokładnie. No ten mami synek, no tak jak wam mówiłam o tych moich koleżankach, jest niedobrze, kiedy właśnie facet jest takim za bardzo mamin, mamin syneczkiem. Druga sprawa, no ten cencik, tak, są, są Grecy, którzy są naprawdę tacy, no, no takimi Scrooge'ami, bywają, bywają, ale tego można takiego faceta oduczyć, jeśli kobieta ma trochę w głowie i jeśli potrafi tym facetem troszeczkę pokierować. Następnie, moi drodzy, no ten właśnie, ten typ Greka, ten Grek gomeniaris, to od takich to naprawdę trzymać się jak najdalej. No bo po prostu, no po prostu on się ślini na widok każdej kobiety, gania za każdą spódniczką. On jest po prostu takim, ja bym powiedziała, facetem, który, który chce trofeum, nie chce kobiety, chce trofeum i chce, i chce za każdym razem coraz to nowsze trofeum. Także, także moi drodzy, jeśli o to chodzi, ja bym ich tak podsumowała, to są ich takie, bym powiedziała, cechy narodowe. A wy mi w ogóle napiszcie w komentarzach, jakie są, na jakich wy Greków trafiliście. Czy jest naprawdę tak, jak te panie tutaj piszą? Bo one mi się wydaje, one naprawdę bardzo długo, bardzo, bardzo przesadziły. A tak naprawdę, moje drogie panie, to najważniejsze jest zgrać się, żeby do siebie, żeby, żeby do siebie pasować. A jeśli nie pasujecie, to, to po prostu pracować nad tym związkiem, żeby było jak najlepiej. I w momencie, kiedy wy się dotrzecie, to naprawdę będzie wam pięknie. Bo ja, ja wam powiem szczerze, że ja, ja tego mojego Konstantinusa naprawdę nie mogę narzekać. Po prostu, no jest, ma też swoje złe cechy, ale czy ja nie mam? Też mam, oczywiście, że tak. Także trochę, troszkę się chyba rozgadałam. Dzisiaj będzie taki dłuższy vlog. Także moi drodzy, ode mnie by było na tyle. Buziaki z Aten. Pa, pa!